I no, zostawcie lajka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a my zaczynamy. No, ostatnio było słabo jakoś mikrofonu, dlatego to poprawiam i możemy zaczynać grać. Ciekawe, jaka to gra będzie. Uhuhu, dobra. Juhu, dobra, jaka gra? Tajfun! Tajfal. Nie wiem, nie umiem czytać. Nie lubię tej gry. Ale dobra. Kto wybierze kto? O kurde, nie. Dobra, to tu idę tędy. O nie! Jestem słaby. No nie! Jestem za słaby w tą grę jednak. Czemu ja w to w ogóle gram? O! Chciałem przejść. O nie! No! Zawsze tak jest. Czasem w coś przejść. Jak wczoraj też coś przejść chcę. O, przeszłem, dobra, jest gate. Dobra. Kogo będę sobie tutaj odcinek spada, dobra, będę sobie go chciał oglądać. A nie, już nie mogę. No tak, bo jeszcze sześć osób by zostało, albo już nawet wtedy jeszcze siedem osób zostało, więc co mam mówić? A w ogóle mam skina pajacyka, bo sobie wczoraj odebrałem. Za darmo, ale za reklamy, więc nie było fajnie. Ale tylko ten skin. I było blisko, jak pierwszy raz grałem, to było blisko obok legendar... O! Drugi raz gram! A poza odcinkiem w ogóle nie grałem chyba. Nie wiem, nie wiem. Ale drugi raz już gram w Hot Wheels. Wcześniej nie grałem w górę. Ale fajne jest. O kurde! O, widzicie, i tak to się gra. O, o! Dobra. Dobra. Dzięki. Tu, tu. O, piernicze. O. Dobra. Nie, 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 zielony, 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 je, boj, dobra. To, to się nie różni kolorami. Niech się dziwnie jedzie. O jo. Dobra. O, tu skręcaj. Dobra, dobrze. Dobra, i co coś się stanie? Co? Co? Dobra, nieważne, lecimy. Uuu, uuu, u, nie, o nie. Dobra, walnęłem, ale trudno. Dobra. Dobra.
Ja tam ze swoją dziurkę przyjadę. Dobra, jestem, jestem szósty. Jestem szósty, zdążyłem. Juhu. O Jezu. Ale no tak, bo ja nawet jak grałem pierwszy raz, to też zdążyłem. I dobra, teraz lepiej gram. Teraz lepiej gram, ale na finał wątpię, że w ogóle wygram. No. W ogóle wątpię, że na finał wygram, bo na bank nie wygram. No, co tu teraz? Dawaj, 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 dawaj. No, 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 no. no. Jezu, czemu króliki? Same dziewczyny, no. Co tam się teraz tutaj wylosuje? Dawaj, dawaj, coś fajnego. Bo masz na finał, to ja od razu spadnę. Ja wiem to, ja to wiem. Ciągle nowe mapy nam wypadają. To tylko dwie nowe mapy nam wypadały. Mocno wywalało, ale, ale wolno chodzą. To mnie wkurza najbardziej. O nie! Bum. Bułe! Zostawcie mnie. Nie no czemu no? Mówiłem, że ta gra nie jest fajnie. A... A to co teraz wybierzemy? Takiego ciekawego. No. O jest, no. Dawaj, da, da, da. A ja nie mogę wyjść, no właśnie. Dobra, ja się pochwalę mojemu kuzynowi, że... Dobra, dobra, teraz się pochwalę mojemu kuzynowi, że mam yy, dwie, dwa tysiące sześćset koronki. Znaczy nie koronki, jest yy, tutaj tego punktów, a tutaj mam dziewięćdziesiąt yy, pucharków. Pochwalę mu się. <laughs> A mamy sobie ode mnie, ale tu, bo ma dziesiąty level. Ale ja pierwszy raz gram, więc ja się tak nie pochwalam jak on. Okej? No właśnie. Tylko teraz mogę. Canon clip. Ile tych królików? Ile? O, o jak zawsze muszę się wywalić. <laughs> G G napisał ten, co się kurde zawsze lubi wywalać. Bo mi się pomyliło, chciałem taką wymówkę dać. No, weź te, przestań. O. No. No, no, no.
O, o kurde, szybciej. A na emotkę płaczu będziesz. Nie, bo zaraz przegram! Przegram! No i przegrałem. Ale nie widzę, bo to jest najtrudniejsza gra, moim zdaniem. Bo mi tutaj tak zacina, tak laguje. I jak ja mam grać? No właśnie. Jak? No dobra. Otwórz sobie pas. Stumble pas. Klejnoty, aha. To tyle. W sumie klejnoty są potrzebne. Mogę tylko sobie tutaj coś za klejnoty otworzyć. Nie? O właśnie, mogę. Tutaj zwykła skórka, ale coś. O nie jest takie fajne, dobra. Jak będę miał tyle, to otworzę znów jeszcze koło specjalne. To zobaczymy, co mi wydropnie. Uuu. Takie rzeczy, a tam... Co mi wydropię, to mi wydropię. Dobra, trudno. Ja się grać Stumble Guys. A ile mam już tutaj? A no tak. No przecież dostałem sto x, a nie, to jest X, nie punkt. Dostałem sto x, no to co ja mam wiedzieć, co to jest, no. Dobra, co tu jest? Co tu jest? Co tu jest? O. Dobra, lecimy. Jak chciałem tu zejść? To się lepiej chodzi. Moim zdaniem tak. O nie, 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 chciałem pokazać. Oj, dobra. Uha! Przenikłem przez to. O! Kiedyś mi wyszło. No ej, opie! Kurczę! Co? Kurczaczki. Dobra, ale pierwszy będę! Pierwszy! Pierwszy! G G! Pierwszy! Jestem pierwszy, a oni co? Ej, pierwszy, pierwszy raz. Pierwszy raz przeszłem w Stumble Guys. Pierwszy. Jezu.
To dziwnie brzmi. Dobra. Co dalej? Co dalej? No grajcie, a nie stoicie, awkujecie. Czemu wszyscy awkują? Czemu wszyscy awkują? Nie wszyscy, ale awkują! Jak coś osób. I dlatego... No. No właśnie. No i przegrali. Tylko trzy osoby się dostali. I jak to wygląda? O Jezu, ile to będzie trwało? Ile? <laughs> Trzy osoby! Pozostali, czyli ja bez, bez ja. I Stumble Guy, czyli jakiś bot. O, no dobra. Zaczynamy. A jest koniec rundy? A no tak. Runda pierwsza i koniec rundy. No nie wiecie. Dobra, <laughs> jeszcze raz, bo coś tam się zlagowało moim zdaniem, bo nic nie chce iść, ale to nie moja wina, bo to jest ich wina. O nie, Jungle Lore. W ogóle nie grałem w to. Ale Jungle Lore. Ja kiedyś grałem na takim koncie moim, ale mi się zepsuł telefon, dlatego odeszłem na chwilę z YouTube, ale no już nie odchodzę, bo już mam. Ale dobra, nie, nie, no, o, nie, no, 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 no. Dobra, dobra, git. Git, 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 dobra, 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 dobra. O! Dobra. Szybko! O, o, o. <laughs> To jest spadł ten pingwin. Ała! Dobra. Nie śmieję się, bo to jest... Nie no. O. Tego nie przejdę, no nie mówcie. Nie mówcie, że tego nie przejdę. Kurde. Nie no. Nawet tego nie przejdę? Ale mnie boli oczy, ale mnie oczy krwawią. Ałała. No skoczę tam. Nie! Nie! Czemu oczy mi krwawią? No nie da się tego przejść. O nie. No i to jest najtrudniejsza mapa moim zdaniem. O nie! O, prawie tam spadłem. No dobra, ja już to mam gdzieś. Ja już tam nie przychodzę. No, no i właśnie. Nie przychodzę już tego, bo nie da się ani jednej mapy przejść chociaż, no. Czemu nie dostałem cupcake'ów?
Puchar w ogóle pucharków nie dostaję, no. A no dziewięćdziesiąt, bo nie chcę mi się dostawać, no. Chcę pucharki! Pucharki! Dajcie moją moc! O, to jest takie. Co dzisiaj będzie na mapkę? Małpkę. Hihi. Ice Heidi. Co? Oto znam te wiki, ale będzie mi lagować. Dobra. Ale o Jezu, ile ludzi się respi. Dobra. Idź, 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 idź. Dobra. Nie! Moja wina. Ale ile ludzi się zrespi, czyli nie jestem też takim nubem. Kurde, G G mogłem pokazać. Nie! No, ale byłem przecież! Byłem na... no, gdzie? Tym. Oj, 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 oj. Dobra. Git, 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 git. Oj, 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 oj. No czemu jestem takim nubem? No! Nie chcę chociaż jedną wygraną mieć! Czemu? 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 Te kule są najgorsze, nie przedostanę się przez nich. Nie no! Zawsze w ostatnim momencie muszę coś zrobić. No właśnie, nie, dobra, ja już to nie gram w Stumble Guys. Yy, zdenerwowa- zdenerwowałeś mnie. Ja jeszcze siebie nigdy nie będę grał. Pa, pa.